Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Witam Was, kochani, po długiej przerwie, bo widujemy się tylko na premierach, wznowach. Dzisiaj wyjątkowo miksik zdrapeczek o wartości 50 zł. O, znów już zajoba trenuje. I mamy 100 tysięcy w gotówce. As, król, dama, mamy asa. Premię 250 tysięcy w banku. Złoty cios, bo dzisiaj wychodzi ten dzień, co Nufi, spokój. Wychodzi w ten dzień, co właśnie teraz <laughs> nagrywam. Mega pensja i dolary, diamenty, wkład 50 zł. Odcineczek planuję dodać w sobotę. W sobotę wyjeżdżam na szkolenie, także w pociągu z przyjemnością będę odpisywać na Wasze komentarze. Czemu tak mało nagrywam? Powiem Wam szczerze, że odechciewa mi się. Odechciewa mi się. Nie mam weny, wiecie. Suby stoją w miejscu, wyświetleń jest marnota, marnota, także po co, wiecie, wkładać pieniądze, inwestować, jak nie ma to, że tak powiem, jakoby sensu. <laughs> Ale dobra, co będzie, to ma być, zobaczymy. Bierzemy się za drapanko, trzymajcie kciuki, zostawiajcie łapeczki w górze, subskrybujcie kanał. Jeżeli uda się, póki kanał istnieje, dobić do 3000 subów, no to będzie rozdanie. Dwie osoby będą mogły wygrać. No jak się nie uda, to się nie uda. Łyczek kawki. Zdrapeczka z numerem 25. Szukamy wygrywających liczb bądź pliczku. Takiego pliczku, on nam nic nie mnoży, ale również daje nam przypisaną wygraną. Zobaczymy, czy cokolwiek wpadnie, czy będzie całkowite dno. Szukamy takich liczb jak 28, 16, 32 i 34. Oczywiście niech nikogo nie zdziwi, że czekam na kuriera. Zaczynamy obokiem 17, kolejny obok 29, 33 kolejny i pomiędzy, no tragedia, 31 znowu, ósemeczka, 19, dwójeczka, siódemka, osiemnastka i 23. No oczywiście za oknem kosiara, także musiałam okno zamknąć, mimo że jest skwar. Kontrolne G, co to jest? G, C. Trochę wydziabałam, ale to jest G. G, C.
Także no zaczynamy marnie, ale co począć? As, król, dama. I tutaj, żeby się nie pomylić, jak na premierze, szukamy, żeby wygrać trzech tych samych symboli w poziomie. Nie dwóch, a trzech. I mamy perfum, wiśnie, pierścionek, kufer, czy tam skrzynię, nie, kufer, klucz, klucz i kwiatek, czyli dupa blada, moneta, śliwka, podkowa, rubin, perła, korona i ostatnia szansa, mamy złoto, korona. No kolejny pustak. Jak widzicie, warto drapać. <laughs> TFA. No jestem ciekawa, czy coś będzie. Teraz mamy premię z numerem 8. Nie wiem, czy mówiłam, as król dama, ale było widać, była 21 numer. I tutaj z kolei musimy mieć dwa identyczne symbole poziomu, aby wygrać, bądź trzy identyczne, wtedy wygraną mnożymy razy 2. No i zaczynamy. Mamy podkowę, karo i arbuza, złoto, pik, winogrono, wiśnie, kier, karo, worek, kwiatek, złoto, śliwka, kier i wiśnie, arbuz, siódemeczka, pik, śliwka, biedronka i winogrono. No nie lubią mnie te zdrapki, nie lubią mu, no dokładnie mu krowy. Ostatnia zdrapeczka za 5 zł, 250 tysięcy w banku. Szukamy wygrywających liczb bądź sejfu. Sejf również daje nam tylko przypisaną kwotę. Zdrapeczka o numerze 48. I szukamy jedenastki, czternastki, 31 i 13. A mamy 16, 19, 21, nie mamy żadnych dwudziestek, 24, 12, 23, jakoś ciężko się drapie, powiem Wam, 18, 26, trójeczka, 34, 17, jedynka, czwórka, 32 i 9. No tragedia. N, N, B. Nie wiem, po co ja się wzięłam za to drapanie. No i mamy ostatnie trzy zdrapeczki o wartości 10 zł. Mamy złoty cios, los z numerkiem 1. No i zobaczymy, czy coś my tu mamy. No, nie wiadomo, jak się ustawić, żeby było widać. Ok, powinno być ok.
Gdzie te wygrywające liczby szukamy, bądź sztabki, sztabka również nam nic nie mnoży. Taki szał lotto. I szukamy 33, 18, 39, 11 i 26. Gdzie tu zacząć, bo to jest zawsze problem. I mamy dziewiętnastkę, wszędzie ta dziewiętnastka, mój dzień urodzin. Dziewiątka, szkoda, że nic to nie daje. O, i kurierzyna, I'm sorry, na chwilę. Jestem z powrotem, paczucha odebrana. Za dużo łachów zamawiam, powiem Wam. Zdecydowanie za dużo. Dzisiaj była pani kurierowa, także bajery nie było. Dobra. Szukamy dalej. Mamy szósteczkę, 46. Lepiej mnie na pewno wyżywić niż ubrać. 27, 48, 40. Fakt, że później te rzeczy i tak leżą. 24, 32, ale muszę mieć. 49, 35, 47, 36, 13, 37, trójeczka, dwunastka, siedemnastka i czwórka. No, to jest jakiś, powiem Wam, Meksyk. MP. Te dzisiejsze wygrane to jest po prostu szaleństwo. Mamy mega pensję z moim dniem urodzin, czyli dziewiętnastką. Tutaj szukamy tylko wygrywających liczb, bądź dwa razy napis mega pensja, wtedy mamy główną. Nie wiem, czy na dzień dzisiejszy jeszcze ta główna jest. Szukamy trójki, piętnastki, 37, 34 i 32. Powiem Wam, zarąbiaszczą wygraną w tej mega pensji czerwonej miała Natalka z kanału Natko Drapiemy. Jeżeli nie widzieliście, to zapraszam na jej kanał. Powiem Wam, rozwaliła system, także warto iść, luknąć, zostawić łapeczkę, suba. Natalka super babka. Mamy 48, 12, fajne, opowiada historię o swoim szefie. Dzięki niej, mimo że go nie znam, też mnie wkurza. <laughs> Także zapraszam. O, jest wygrana 32. Na pewno Natalce będzie miło. 19, mega pensja, 41, 1, ósemeczka, 14, to chociaż zera nie będzie, 42, siódemeczka, szósteczka, 43, trójeczka jest druga wygrana, 17 i 23. I pod 32, o proszę, 20 zł. Idzie, to było trójeczka, 10. No to mamy 30 zł. No i super. Jakby nie patrzeć, większa część się zwróciła na tej jednej zdrapce. Nie będzie aż takiego płaczu. Nie wiem, czy kontrolne są ok, PPP, 3 dyszki, czy nie. Jakoś mało mnie to interesuje. Dowiem się w punkcie lotto.
No i ostatnia zdrapeczka z numerem 12, dolary diamenty. Tutaj oprócz wygrywających liczb szukamy portfela. Wygrywamy również przypisaną kwotę bądź diamenciora. Diamencior daje nam dwukrotność wygranej. I lecimy, czy coś jeszcze będzie, czy już nie. Szukamy 17, bardzo fajnie ją się drapie. 30, 39, 19 i 37. No i mamy 28, 42, nie mamy żadnych czterdziestek, 32, szósteczka, 21, 11, 26, 29, czwóreczka, 36, 16, dwuja, trója, jak w szkole, <laughs> 31, 38, piąteczka, dwunastka, 41, 34 i 14. Także świnie już nic nie dały. Kontrolne TP. No i co? Szybkie podsumowanie, robaki moje. <laughs> Robaki, robaczki. Na wydane 50 zł wygrała tylko jedna zdrapeczka mega pensja z moim dniem urodzin 19. Dała 30 zł, także większa część drapingu się zwróciła. Nie jest źle, może być. Ocencie sami, zostawcie łapeczki, subiki. No i dużo zdrówka dla Was. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa, pa.